<clears throat> No siema, jeżeli kiedyś zastanawialiście się, jak wygląda Famitsu, oto tak właśnie wygląda Famitsu. Famitsu to japońska gazeta, o której słyszał praktycznie chyba każdy fan gier, ponieważ chyba każdy z nas przynajmniej raz cytował, że Famitsu coś tam dodało 40 na 10 czy milion na 10 jakiejś grze. No ale generalnie gazetę ciężko jest dostać, ponieważ można ją kupić chyba w zasadzie tylko w Japonii. Takie też jest jej pochodzenie. Jest to tygodnik, edycji jest ich chyba wiele Famitsu, natomiast tutaj jest Weekly Famitsu, jest to wydanie główne, które jak widzicie kosztuje 480 jenów, czyli mniej więcej połowę takiego pieniążka. Na polskie wychodzi koszt gazety jakieś mniej więcej 15 zł. Ciekawostka jest taka, że przesyłka kolejne 15 zł, a koleżanka, która żyje w Japonii, poprosiłem ją, żeby mi to przysłała. Ma konto w japońskim banku i koszt takiego przelewu do japońskiego banku wyniósł kolejne 30 zł, więc generalnie koszt Famitsu to tak mniej więcej pi razy drzwi jeden Kazimierz. No dobra, co tydzień dostajemy taki oto dziwnie wyglądający kawałek papieru, których kawałku papieru jest tutaj, jak widać, 336, więc jest troszkę dużo. Na okładce jest dziwna młoda pani, która, o ile się nie mylę, jest jakąś aktorką młodą, która ma 21 lat, przypadkiem zupełnie wiem. I z tego, co widziałem, będzie jedną z postaci też w Yakuza 0, bo widziałem ją gdzieś tam na zwiastunie. Szczęście jest też takie, że zobaczymy w miarę nowe wydanie Famitsu. Tutaj w tych krzoczkach jest napisane, że generalnie jest odnowiony design, czy coś w tym stylu, nowe jakieś działy będą teraz w gazecie. I jeszcze łatwiej będzie znaleźć gry, które chcemy pograć. Znaczy od razu mówię, że nie jestem jakimś hypergeniuszem, więc coś mogę źle gdzieś przetłumaczyć. Dobra, zaczynamy. Reklamy są. Reklam jest dość dużo, aczkolwiek nie uderzają jakby swoją ilością. Jest ich mniej więcej tyle samo, co w Neoplusie, tak objętościowo patrząc, ile miał Neoplus, a ile ma Famitsu, to mniej więcej jakby proporcja reklam jest taka sama. Reklamy oczywiście, wszystko jest absolutnie po japońsku. Czasami pojawiają się angielskie nazwy gier, albo przy jakimś dziale jest coś dopisane, ale to tak typowo jak na przykład było w Neoplus, gdzie był kącik tapczana, to też miał tam w krzokach napisaną nazwę, tutaj jest czasami po angielsku. Gazeta jest bardzo ładnie złożona, poza wyjątkiem tych dwóch stron. Tutaj jest taki jakiś wstępniak, gdzie właśnie piszą o tym odnowieniu tej gazety, tam jakichś działów. I że bodajże tutaj ma którą rocznicę istnienia? 28, czyli generalnie troszkę stara gazeta.
No dobra, tutaj jest spis treści, jeżeli chodzi o strony, i spis treści, jeżeli patrzymy o gry. Dobra, nie będziemy przeglądać wszystkich stron, tylko te, które zaznaczyłem. Zaczyna się dość w miarę standardowo. Tutaj jest Shinsaku Skupu i że 13, czyli mamy o 13 nowych grach, powiedzmy zapowiedzi gier, które niedawno, znaczy które będą, no po prostu zapowiedzi, czyli gier, które wyjdą kiedyś, 13 różnych gier. Tak, żeby tylko zobaczyć. Tutaj jest Biohazard HD Remaster, czyli tak naprawdę remake pierwszego Resident Evil, bo tak jest też znany na zachodzie Resident Evil. Zapowiedź jest na 6 stron. Prawie zawsze pojawia się też wywiad z twórcami, który jest długi. Pamiętajcie też, że japoński to jako język zajmuje dość mało miejsca, ponieważ jeden krzaczek może oznaczać całe słowo. No więc w związku z tym jest tutaj całkiem dużo treści o tej grze. Są też gry, o których w życiu nie mamy pojęcia, nie mam pojęcia, co to jest za gra, nawet tego nie tłumaczyłem, bo i po co. I tak pewnie w życiu u nas nie wyjdzie. No dobra, i tak sobie trwają zapowiedzi. Kolejny w miarę normalny dział to... Albo będą nienormalne jeszcze potem. To właśnie dlatego tak mówię. To jest właśnie jakiś wywiad z twórcą jakiejś gry, generalnie o wyścigach koni, więc pozdrawiam tego pana. Normalne to, co dzieje się w różnych wszystkich gazetach. To jest akurat relacja z Comic Con 2014. Jak zwykle jest też wywiad. No, panowie z Famitsu mają ten plus, że mogą gadać z wszystkimi Japończykami absolutnie bez tłumaczy. Teraz absolutnie najważniejsza rzecz, czyli to, o czym się zawsze mówi, Cross Game Review. Tak jak mówiłem, jest nawet po angielsku. Tutaj jest po japońsku. Shinsaku Gemu Cross Review. Uwielbiam japoński po prostu. Angielski, japoński. I zawsze jedną grę, tutaj jest Zelda Hyrule Warriors, oceniona, i zawsze oceniam 4 ludzi i ocena od 1 do 10 od każdego i dlatego ostateczna ocena to jakiś tam score na 40. Każda recenzja jest bardzo krótka, znaczy chciałbym tu użyć takiego porównania, znaczy to jest takie trochę lamerskie, ale niech będzie. Kurde, takie recenzje to w Playboyu są polskim. Kiedyś widziałem, jak ktoś w necie pokazywał, jak żenująco wyglądała recenzja Killzone 2 w Playboyu. No dobra. Tutaj są jakieś wybrane gry tygodnia. Tutaj, że wyszło The Last of Us Remastered, to przypominają recenzję na PS3 i że tutaj 38 dostało od Japończyków. Jest jedna dziwna rzecz. O jednej grze jest czasami kilka razy w gazecie napisane. A to między innymi dlatego, że oprócz recenzji, które naprawdę tutaj zajmowały mało miejsca, W Famitsu jest to tak podzielone, że gry są podzielone według wydawców. Tutaj są na przykład wszystkie gry Square Enix, jakie wydaje Square Enix w Japonii. I to jest jakby dział przeznaczony dla gier Square Enix. Jest to podział, którego nie widziałem, znaczy w Neo czy w PSX Extreme albo czymś takim. Tu jest właśnie ta dziwna rzecz, ponieważ oprócz recenzji gry, na ogół jest to jakby, to jest chyba nawet po angielsku, tak jest, follow up and pick up, czyli troszkę więcej jest o tej grze napisane i teraz chcemy zobaczyć coś, co wygląda w miarę znajomo. Przewijam do artykułu. A, za chwilę będzie. Tak wygląda, ja przykład jest o Bayonetcie. Bodajże tak. On również jest na kilka stron. Tymczasem przewijamy dalej. Tak wygląda o The Last of Us. The Last of Us Remastered tak naprawdę to jest po prostu recenzja. Jest też to dziwnie podzielona. Jest najpierw dla ludzi, którzy nie grali w grę, dla ludzi, którzy grali w grę, wypisane różnice, photo mode i tak dalej. No i tam jeszcze jakieś krótkie słówko na koniec. Oczywiście wszystko jest maksymalnie po japońsku i nie ma nawet furigany, czyli jak się nie zna kanji, to jest zonk. Ja się na przykład mogę totalnie załamywać, bo nie wszystko rozumiem. To jest jedna rzecz, która mi się nie podoba tak właściwie. Ace Combat Infinite to jest darmowa gra, która wyszła na PS3 i można grać w Ace Combat. No i ona wyszła już dawno, a teraz jest update, który normalnie u nas by był wspomniany, nie wiem, dwoma zdaniami. Tutaj jest rozpisany na dwie strony. Są obrazki samolocików i wszystko opisane. To jest moim zdaniem standardowe wytracanie miejsca. Kiedyś mi się nie podobało to chyba w pierwszym numerze Gramy, że wszystkie czołgi tam jakieś z World of Tanks były zrobione. Jest też bonus taki, za mało ci stron dla naszej gry, 300 stron za mało, można zamówić coś takiego. Rozkładane. Gra się jeszcze bardziej wyróżnia, nie mam pojęcia, co to za gra i nic mnie to szczerze mówiąc nie obchodzi. Zabieg marketingowy nieudany. Tutaj mamy dział poświęcony sklepowi, ponieważ Famitsu ma swoją oficjalną stronę w internecie, no i oczywiście też sklep i co można kupić. Albo co się sprzedaje, reklamują. Dalej, ciekawostka, która zwróciła moją uwagę, reklama najnowszego filmu studia Ghibli, Omoidashi no Mani, czyli When Manny Was Here, kiedy Manny tutaj była, wspomnienie Manny, czy coś w tym stylu. Omoidashi, ciekawe, że dobrze to przeczytałem. No nieważne, w każdym razie jest fajnie, bo jest reklama filmu studia Ghibli. Japońska gazeta nie może się chyba obyć bez mangi. Tu jest jakaś manga, którą w zasadzie jak zwykle powinno się czytać od tamtej strony. Zawsze jest to czarno-biały papier. Manga jest taka sobie, jakiś tam potworem się walczy, kij w plecy. Reklama Bravely Default. Czemu nie? Tutaj mamy kolejny artykuł o grach i tutaj może być znowu ta sama gra opisana. Tylko że tym razem to jest specialu. Jest special. Special polega na tym, że gra dostaje naprawdę rozbudowany artykuł.
Ciekawy jestem, czy on jest sponsorowany, czy nie. W każdym razie tutaj jest na przykład Street Fighter. I Street Fighter jest opisany na 10 stron. Tutaj jest opisane, jakie są ruchy, postaci, jak się w to gra. Tak naprawdę tutaj jest to dokładnie. Później jest wywiad oczywiście z twórcami i z prosami, z profesjonalnymi graczami, co sądzą o zmianach i tak dalej. A na koniec jest nawet pani, która pokazuje, jak puszczać Hadokena. Japończycy. Właśnie tak to wygląda. Przewijamy dalej. Jako że jest to wydanie jakieś tam, nie wiem, gdzie coś zmieniają i tak dalej. Jest też ankietka. Ankietka po prostu XXI wiek jest na kawałku kartki, którą można wydrzeć i odesłać na adres redakcji. Znaczy przypuszczam, że w formie online też jest. Dalej mamy w każdym numerze jest, z tego co zrozumiałem, jest kod na jakieś DLC. Są to zazwyczaj jakieś stroje albo coś w tym stylu. Tym niemniej całkiem fajny dodatek. Ciekawe tylko, czy ktoś może wejść do sklepu i sobie go przepisać i wtedy nie kupić gazety i mieć ekskluzywny strój. Zło. Tutaj jest kolejny dział poświęcony innemu wydawcy. Tu jest akurat Koei Tecmo Gamesu. Koei Tecmo, no tak. I tutaj jest na przykład Zelda i o Zeldzie będzie znowu bodajże 10 stron. 14, sorry. Zapisałem sobie tutaj, że jest 14 stron o tej grze. Różne, różne, różne. Przewijamy. To już było. Hop. Typowo japońska gazeta. <coughs> Nie wiem, dlaczego to tak jest, ale co jakiś czas pojawiają się jakieś panie. Ładne lub brzydkie. Ta po lewej jest nawet, nie znam, ale ta po prawej jest strasznie brzydka. W każdym razie chodzi o to, że ta pani mówi, że jest lato, natsuda. Ta natomiast mówi, że tutaj będą stroje kąpielowe. I generalnie jest rozmowa na kilka stron z paniami, które są w strojach kąpielowych i one chyba w zasadzie mówią, w co lubią grać, czy coś. To są jakieś aktorki, nie wiem, śpiewaczki operowe, cholera ich wie. W każdym razie grunt, że są w strojach kąpielowych. No Boże. <laughs> Przemijam dalej. Dobra. Tutaj są jakieś porady? Czy też gry, w które te dziewczyny lubią grać. No i dobrze, niech będą. Osobny dział poświęcony grom Nintendo. No właściwie na platformy Nintendo, bo niekoniecznie wydawany przez Nintendo, bo jest Child of Light, które Ubisoft przecież robi. Dobra. To jest dział z poradami do gier, której, o ile dobrze rozumiem, i jak wskazuje ta nazwa, User Eye. Są to porady udzielane przez graczy innym graczom. Tutaj na przykład jak trafić do dołka w Mario Golf World Tour.
Są też newsy. Famitsu jest wydawane co tydzień. W miesięczniku, dwumiesięczniku, kwartalniku raczej nie ma to większego sensu. W tygodniku powiedzmy, że jakiś to sens ma. Generalnie Famitsu ma swoją stronę internetową, ale co tydzień można przeczytać, przepraszam. Nie jest to duży dział. Są też informacje o tym, jak coś się sprzedawało, jakieś wykresiki. No generalnie spoko. Tutaj pod koniec gazety zaczynają się już też różne takie top 10, top 30. Ludzie głosują, jakie gry są popularne i oni to drukują. Generalnie coś jak w PSX Extreme kiedyś było, nie mam pojęcia, czy kiedyś jest, czy jeszcze jest. Znajdują się natomiast różnego rodzaju felietony, jest ich całkiem dużo. Wszystkie zgromadzone mniej więcej pod koniec gazety w jednym miejscu, z nielicznymi wyjątkami, jeszcze na końcu są jeszcze jakieś inne. Dobra. Tutaj mamy znowu wywiad z jakąś panią, która mówi o tym zapewne, w co lubi grać. Chociaż głos tej kobiety coś dostarcza? Nie wiem, czyli zakładam, że jakaś pani tutaj podkłada głos pod postaci. Tak by z tego wynikało. Mniej więcej. Tutaj znowu jakieś listy gier, które są popularne. Są też malutkie komiksy poupychane gdzieniegdzie. Tutaj z kolei są opisane tak zwane gadżety, które pewnie można kupić również w sklepie Famitsu, chociaż niekoniecznie. Tutaj jest jakaś podstawka na konsolę, rzeczy, takiego typu cuda, komiks, aż na dwie strony. Wygląda, jakby rysowali go gimnazjaliści. I na koniec pojawia się pani, która była też na okładce, która również mówi, w jakim to filmie teraz gra, bądź też nie gra. No oraz również w jakie gry gra, <laughs> bądź nie gra. Co ciekawe, wspaniale wykorzystane miejsca. Nie wiem, po co tutaj są te zdjęcia, są też dosyć takie średnio ładne. No ale kij im w plecy. Na koniec Trend Watch, czyli znowu jakieś rzeczy, które się sprzedają, nie sprzedają, opisane. I znowu felieton jakiegoś pana, który mówi o tym, żebyśmy czytali gry albo o grach, coś w tym stylu. Na koniec cała stopka redakcyjna i zapowiedź następnego numeru, który ukaże się 21 Hachigatsu, czyli <laughs> mieszanina językowa sierpnia. Ten numer jest właśnie z sierpnia. Na koniec reklama New Yoshi Islando. New Yoshi's Island. I na sam koniec pewnie najdroższa reklama ze wszystkich, Dragon Ball Heroes 2. Można tworzyć swoje własne postaci, które są strasznie dziwne przez to. Ale zdaje mi się, że w nowym Dragon Ballu, który wyjdzie na konsole normalne u nas, też można stworzyć własną postać. No dobra, to tyle jeżeli chodzi o Famitsu. Zagadałem się na 15 minut i to wszystko. Dzięki bardzo.